7 lutego w nidzickim kinie Wenus odbyła się energetyczna uczta dla fanów mocnego, rockowego brzmienia. Jako pierwszy na scenie wystąpił działdowski żeński kwartet o nazwie Curusia Tatusia.
Nazywamy się Curusia Tatusia, jesteśmy z Działdowa. Gramy razem od 4 miesięcy. Miałyśmy z Mileną właśnie wcześniej jakieś inne zespoły, ale nigdy to nie był ten skład, który nam odpowiadał. I mamy po 17 lat w sumie wszystkie.
No, a w skład naszego zespołu wchodzimy my i dwie siostry bliźniaczki. Tak.
Następna w kolejności na scenie zagrała młoda olsztyńska hardrockowa grupa Blind Light of Water. Na koniec już po godzinie 20 wystąpił nidzicki zespół Mufa, złożony z doświadczonych muzyków dobrze znanych w swoim rodzinnym mieście.
Jesteśmy z Nidzicy, gramy od 3 lat razem, chociaż każdy z nas gra już od wielu, wielu lat. Co gramy? Gramy po prostu moje najzwyklej, to co mogę ująć, moje piosenki, które już tam od dłuższego czasu układam i piszę i lubię to robić.
Grupa zaprezentowała długi set, na który złożyło się szereg melodyjnych rock'n'rollowych hitów formacji, gorąco przyjętych przez publiczność i fanów zgromadzonych tego wieczoru w kinie Wenus.